Pacjent Maxima A trzydzieści pięć, czternasty rok. Kupiliśmy taki samochód. Trochę różnych takich usterek miał, dlatego był trochę poniżej ceny rynkowej. No i nie chodzą przednie szyby. Niby coś tam mieli, coś tam chodzi, ale mówię, linki pewnie urwane. Zaglądam, a tu szyby na trytytki popodwieszane były. O taki kawałek prowadnicy rzucony, kawałek silnika, zero tych wszystkich pancerzy. Bo tak myślałem, w tych modelach tak przeważnie te linki się urywają, je można przewinąć, dać tam komuś do regeneracji albo samemu posiedzieć. Zaglądam, a tu nie ma co przewijać. No mówię, trzeba kupić używki. Co ciekawe, nie ma żadnej używki. Zamienniki, jest sama linka, zamiennik do tego silnika, ale w Stanach kosztuje tam z przesyłką to na pewno coś ponad dwieście dolarów wyjdzie. I to też bez silnika, takie nie wiadomo co przyjdzie, chińskie. Nigdzie tam na AliExpress nie ma. No ale do, star- do starszego modelu, do A trzydzieści cztery są wszędzie te, te podnośniki, używane można kupić i, i za, nawet zestaw naprawczy taki, że no, nowe same linki z prowadnicami. No i zobaczmy tam. No i tutaj mam właśnie za trzydzieści cztery, bo też taki samochód mamy tam na stanie. Kiedyś taką miałem uszkodzoną, urwane, urwaną. No i tak rozebrałem to i różnic jest masę. Pierwsza sprawa, inne są silniki. Tutaj jest na kwadrat w A trzydzieści cztery, w A trzydzieści pięć na zębatkę. Już tam eliminuję jakieś przekładki. Prowadnice całkiem inne, bo tutaj z drugiej z prawej drzwi wyjęłem, bo tak to wszystko wygląda. Wymielone, popękane. No i popatrzyłem, porównałem, poprzymierzałem. No nie będzie to pasowało, ale od czego Polak ma głowę? Pomierzyłem, poprzewiercałem i zrobiłem tak. Na tej blasze mniej więcej zwymiarowałem, jak to jest. Potem Wam pokażę zdjęcie dokładnie, jak to wychodzi. I, i po prostu te prowadnice za trzydzieści cztery na blaszę od A trzydzieści pięć umieściłem. Ta prawie pasowała, machnięcie tam jest po pięć centymetrów, po cztery i pół, a ta niestety trzeba było przełożyć ją tak tutaj gdzieś to tak z dziesięć centymetrów albo lepiej. Chodzi o to, że w A trzydzieści pięć ta prowadnica jest po tej stronie. No a tutaj jest po tej, a to jakoś tak nie bardzo idzie przełożyć. No i jeszcze co jest, silnik musiałem rozpołowić, bo w A trzydzieści cztery jest razem z tym ślimakiem, który tam obraca linkami, a tutaj oddzielnie, czyli trzeba taką dziurę zrobić i przesadzić, zostawić tą, y, element ten ciągnący, a silnik przełożyć y, na drugą stronę. To razem skręcić, tam trzeba dużo smaru dać. No i oczywiście wszystkie linki nasmarowałem, prze, przeoliwiłem, to już sprawdziłem, to chodzi. No i cóż, idziemy montować do samochodu i próba generalna, bo tu raczej wszystko już wygląda, że będzie działać.
No i jak się okazało, tutaj po moich tych pomiarach, musiałem jakieś trzy centymetry opuścić tą prowadnicę, bo to wiadomo, prototyp, metoda prób i błędów. Bo tutaj mi nie wychodziło, wchodziła mi w szybę tutaj górą. I jak ją opuściłem, no to znowu yy, do szyby brakuje mi tą odległość do kręcenia i musiałem przedłużyć yy, to mocowanie do prowadnicy szyby. Także akurat wykorzystałem to stare z urwanego podnośnika, także sobie jedno do drugiego dospawałem o tą odległość. No i próbujemy teraz to założyć. No i chodzi. Wstępnie tak wszystko się tam może podregulować trochę, przesmarować. I tak ta robota wygląda, jak ktoś komuś to walnie, to szkoda przepłacać.